Dzień dobry. I, i tutaj widzimy jasno, że jak mądrzy ludzie mówią, e, wszystko jest możliwe. Niemcy nie mogły za pierwszym głosowaniem w swoim, można powiedzieć, Zgromadzeniu Narodowym w cudzysłowie, wybrać kanclerza. Dopiero trzeba było jakieś sztuczki robić, żeby tego kanclerza wybrać. Pan Friedrich Merz jest typowym, przytępawym urzędnikiem, których u nich w polityce pełno, który zawdzięcza swoją pozycję tylko noszeniu teczek za wielkimi przemysłowcami plus przedstawicielami starej arystokracji rodowej niemieckiej, czyli albo arystokracji pieniądza, albo rodowej, która Niemcami rządzi, przemysłowej, a sam nie ma żadnych talentów politycznych ani negocjacyjnych. Nie chcieli go nawet ludzie z jego własnej partii. To coś pokazuje. Pokazuje jasno, dlaczego też współczesne Niemcy z taką klasą polityczną nie są się w stanie obecnie zreformować. Człowiek o mentalności głupiego urzędasa nigdy niczego nie zreformuje, a pogorszy sprawę.